I think so. Writer, he have this machine for the writing, no? And some books, no?
Yeah.
Yeah. Fikret Emirov. No, no dobra. Pewnie jakiś popularny poeta. Lecz, o, for fun.
She checking my bag.
Yeah, first, if you have something to eat or not. <laughs> You are not the first who try cheating. <laughs>
Okay.
No scratching with us.
<laughs>
Oh, there is another sitting, you see?
Oh, it is.
Tutaj jaki pałac mamy.
Oh.
It's like a castle, no? Look how huge it is. Interesting. It's maybe some museum. Oh.
This is something I can have.
This chandelier you can have.
Yeah. Green one.
Yeah.
I like.
O, no, takie mebelki fajne by były mieć w domu. <laughs> Można by byłoby posiedzieć. A this museum, no? Some kind of. Look this. Oh my god.
They drink water from this?
I have no idea. I will be not surprised. Tu się znajduje muzeum mebli. No ale nie wiem, chyba raczej nie wejdziemy, ale no meble mają niczego sobie.
Oh.
Nie planowaliśmy, ale skoro jesteśmy tu obok, to zobaczymy tą dzielnicę biznesową. Tutaj mają budynek w kształcie tak, tego księżyca takiego, co mają na fladze, więc jak już jesteśmy obok, podejdźmy i zobaczmy, jak to wygląda. Ta akurat dzielnica to wygląda bogato, nie ma to tamto.
This is look crazy.
Ja.
Oh my god.
A tutaj ponoć to jest Ministerstwo Narodowe, a tutaj strefa biznesowa, czyli hotele pięciogwiazdkowe. Łoda Olive Garden, no.
Yeah. With the aloe.
Te aloe. And this, eh?
Yeah.
I don't know, look pretty, of course look pretty, no. This is entrance to the hotel, huh?
Yeah. Oh.
Ah, ah.
Next time.
Next time, <laughs> when we come.
Not Soprano Hotel anymore. <laughs> Next time.
<laughs> Żeby tam dojść, musimy wziąć tunel i tam sobie wyjdziemy. No i zobaczmy, jak ten budynek wygląda z bliska po prostu. A potem sobie możemy wzdłuż wody pasażem wrócić do miasta. Z tej perspektywy to miasto wygląda zupełnie inaczej. Ha.
Totally different town, no?
Mm. Another crazy building.
But all downstairs look abandoned, no? Nothing.
I think they still not finished.
Build something, yeah, I think so, yeah?
Yeah.
Nie wiem, co to jest. Restaurant.
This hotel is not finished.
Yet, you think so? They just put building?
Yeah, it look like maybe it's not finished. Maybe that's fine. Behind the Marriott also was some big uh, renovation. Big construction was still there.
Uh-huh. Because it look like they still building the road it is, yeah? You see?
Yeah.
They building bridge to, to this, yeah?
Uh-huh. Still not finished.
Ah, maybe.
Uh-huh. That's why I couldn't find any information about how it look inside.
Ah, okay.
Yeah, I searching this and everybody only recording from outside, but nothing I can find.
Look, reflection of this government ministry.
Oh, great. That.
Czyli nie podejdziemy tam bliżej do tego budyneczku. No nic, ale i tak wygląda nieźle. Naprawdę. No dobra. Doszliśmy tutaj do końca. Możemy zobaczyć ten budyneczek z bliska. Kurde, jaki budynek w kształcie księżyca sobie zrobili. Ale to chyba nie jest jeszcze do końca tak zupełnie zakończone i w użytku cała ta strefa biznesowa, bo tutaj duża część wygląda na totalnie opuszczoną, niefunkcjonującą jeszcze, ale już prawie. No spoko, naprawdę spoko.
Oh,
A tutaj mamy o, widok na Baku, trzy płomienie, jak widzimy.
no recording area?
Dobrze, że nie wieje. No i dobra, i teraz ciśniemy tym pasażem aż tam do centrum. Idziemy zjeść jedne z najbardziej popularnych dań, jakie mają, czyli dolma. A dolma to jest w tym, na liście UNESCO. Przepis, jak to się robi, tak? Bo nie wiem, czy to dokładnie chodzi, te danie jest na liście UNESCO, czy sposób robienia, czy jakoś, ale wiem, że jest na liście UNESCO dolma. <laughs> No, ja.
Mm. Yeah, they they smashing the lamb meat and co covering with the grape leaves.
Aha. Ja. Pięknie i uroczo.
So generally, this all all passage
Yeah.
passage they is not finished, but almost yes.
But you can pass whole town, eh, with this passage. Pass a whole
I'm surprised it's not finished.
town. <laughs> This building look crazy.
Oh, but we are lucky. We can see how it look, more or less, even it's not finished.
Yeah. Yes.
No dobra.
The night can be look amazing. Has to come in the night.
No.
Mm.
No tutaj wyszliśmy obok tego budyneczku na taki plac, przeogromna fontana, no akurat nie działa teraz, wcale się nie dziwię. No i tu mamy stanowisko Formuły jeden, tak?
So they put front of the government building?
No nie, this is where this car riding, they riding Formula one and they sitting.
Yeah. Just so weird.
Aż mnie zaciekawiła Formuła jeden, nigdy mnie to nie interesowało za bardzo ten sport, ale jak na to wszystko widzę, no to powoli mam takie, że chciałbym to zobaczyć na żywo, jak to jeździ. Ha.
Have you even imagined to see the F one?
Now after I see, <laughs> I have feeling like, oh, it will be nice to see in live.
Yeah, <laughs> me too. <laughs> Oh, will be nice.
Eh?
<laughs> Before that, I don't care.
No. Yeah, no, what his name it was?
<laughs>
His son riding, no, Formula.
Ah, this famous who Schumacher? You mean?
Uh, generally look nice, Paseo is nice here to take a walk, no?
Awesome. I all the time repeat, not much country having some nice passing walk in the.
Yeah. Next to the water, yeah?
Yes, yes.
Yeah. Especially with these old parks and everything.
Yeah, with this building.
Yeah. I don't know, every hundred meter or something, they have some spot where you can buy something to drink and eat, no?
Mm-hmm.
Not like Paseo and nothing, you just walk. They have some attraction, something like that.
They create very nice for the people.
Yeah. Yeah. A widok całkiem niezły.
Very pretty town.
Centrum handlowe tuż obok pasażu. Całkiem ładne, ale ze względu, że zostało mi dwadzieścia minut wolnego miejsca na karcie, tak zostawiam to już tylko na restauracji, żeby tam nagrać. I tyle. Ale no, sympatycznie. No to w sumie Lucy miała rację. Jest to karuzela. No, przepiękna karuzela dla dzieci. Zobaczcie to. Chła.
But it's a pretty good one.
Yes, it's really, they have two levels, you see?
Yeah.
Huh.
It's still, so is they make this long time ago and it still exists? Wow.
Gorgeous, huh?
Mm-hmm.
Okidoki.
Wow.
Zobaczcie to i powiedzcie, co to jest. To jest krzew magnolii. Nigdy nie widziałem tak wielkiej magnolii w ogóle. Widzicie? Z Włoch czternastego maja dwa tysiące jedenastego roku posadzili taką wielką magnolię. Kurde, chciałbym zobaczyć, jak ona zakwitnie, jak to wygląda.
I'm just so surprised how these are branches from the root, how they create this.
A, do, do. O, i tak to. Dobra, my cały czas jesteśmy w drodze do restauracji. Cały.
Cały czas próbujemy się tam dostać. <laughs> Już jesteśmy niedaleko, zbliżamy się. O, zobaczcie, jaki pomnik mają w ogóle. Koleś śpiewa cały czas. <laughs>
It's his name.
Nie, Muslim Magomajew. But I like how they make this monument with the music, no? It's very nice, no?
Nice. Something like this shopping chair.
Uh, yeah, something like shopping. Aha, you can choosing his songs, yeah, by the pushing the button. They have playlist.
Mm-hmm. Yeah.
Huh. Nice.
Maybe they are famous with the opera.
Also, generally, they are, I like it, their music. Ogólnie bardzo podoba mi się ich ta muzyka. Ten taki, kurde, nie wiem, ta melodia taka porywcza. No nie wiem, jak to nazwać. I don't know how to call it, but I love this music what they have. After I come here and listen so many places, this is really nice music for your ears, for your, you know, feelings.
Yeah.
They, they, they sing it good, no?
They have totally different style.
No.
Yeah. That doesn't make you the type.
Nie. No, w ogóle mnie nie męczy ten dźwięk taki, bo czasami w tych krajach jesteś, to aż cię męczy tam po paru minutach, nie można słuchać, a tutaj naprawdę słuchać i to tak brzmi, buja cię wręcz, wręcz cię buja azerbejdżańska muza. <laughs> O, szaszki grają. Dobrze, nie grają, no to ponoć tutaj tak Kasparow się urodził w Baku. O ile mi wiadomo, ale nie wiem. Dobra, lecimy. No i dobra. I już jesteśmy w centrum, wracamy. Centrum, jak widać, ludzie żyją, ludzie chodzą, ludzie cieszą się życiem. Ale zaraz my się naładujemy, kurde, jedzenkiem, też będziemy się cieszyć życiem.